Dlaczego to jest tak ważne? No, ponieważ medycyna doszła do takiego stopnia, że dysponuje taką możliwością, także aż szkoda z takiej możliwości nie skorzystać. Natomiast trzeba pamiętać, że skąd się biorą narządy do pobrania. No, narządy do pobrania nie rosną na drzewach, tylko ktoś musi umrzeć, żeby ten narząd, można mówiąc brzydko, pozyskać. Tak? Także to jest dla rodziny tego człowieka to jest duża tragedia, natomiast z tej tragedii może coś dobrego wyniknąć. Znaczy, no, mamy tylko jedno życie, no i czasem jak już ono się skończy, a jest możliwość, żeby dać komuś życie, to dlaczego tego nie zrobić? W przypadku, jeżeli mamy do czynienia z młodym dawcą, który ma zdrowe serce, płuca, wątrobę i nerki, no to proszę policzyć, ile osób może uratować. Teraz już jakby ludzie dochodzą do wniosku, że no nie ma sensu tutaj, żeby te narządy, mówiąc brzydko, szły do nieba. Lepiej niech zostaną na ziemi i komuś się przysłużą. Trzeba pamiętać, że dla rodziny to jest w pierwszym momencie no, straszna trauma, straszne przeżycie. Oni są w szoku, bo to jest przecież odchodzi ktoś bliski, tak? Także to też no, rozmowy z takimi rodzinami są wyjątkowo trudne. Czasem no, zajmuje to trochę czasu. Ta rodzina musi się otrząsnąć z szoku, z niedowierzania, musi być w stanie tutaj decyzję podejmować, a to no, w przypadku kogoś bliskiego nie jest takie proste.